Cześć, witam Was w kolejnej części warsztatów fotograficznych z Ziołowym Zakątkiem. Dziękuję wszystkim, którzy do tej pory wzięli udział. Dzisiaj chciałabym opowiedzieć Wam troszeczkę o kompozycji w fotografii, nie tylko fotografii kulinarnej. I chciałabym, żebyśmy w ten miesiąc poćwiczyli troszeczkę właśnie kompozycję. Będą to takie rzeczy bardzo wstępne, ponieważ jeżeli chodzi w ogóle o komponowanie kadrów, no to cały czas można się czegoś nauczyć, więc na pewno jeszcze do tego tematu wrócimy. Ale w każdym razie chciałam Wam dzisiaj przybliżyć troszeczkę zasady kompozycyjne, tak na dobry początek. I e, zastanawiałam się, w jaki sposób to zrobić, dlatego e, pomyślałam, że najlepszym sposobem byłoby po prostu zobrazowanie, e, więc postaram się, mam nadzieję, że uda mi się e, nagrać specjalny program, e, pokazać na ekranie komputera, e, na jakiej zasadzie działają e, różne, może nie tyle e, triki, co zasady kompozycyjne. Generalnie możemy mówić o mm, różnych zasadach, na przykład kompozycja może być związana z regułą trójpodziału czy z siatką kompozycyjną i o tym Wam powiem troszeczkę później. Natomiast teraz chciałam Wam przekonać do tego, dlaczego w ogóle warto pracować z kompozycją. Kompozycja jest to to, co widzimy na obrazie i jest o tyle ważna w fotografii kulinarnej, że zazwyczaj chcemy, żeby to jedzenie grało główną rolę. I odpowiednio opracowana kompozycja będzie działać w ten sposób, że będzie prowadzić oko widza właśnie ku temu głównemu punktowi. I ja przyznam szczerze też, że nie jestem jakimś guru kompozycyjnym i cały czas się uczę, ponieważ jestem taką osobą, która lubi obrazy, gdzie się bardzo dużo dzieje i łatwo się tutaj gdzieś w tej kompozycji zagubić. W każdym razie zapraszam Was serdecznie do tej części cyklu. Mam nadzieję, że się Wam spodoba. No i czekam na Wasze komentarze. To tyle na dzisiaj. Do usłyszenia w Ziołowym Zakątku. Miłego dnia.